Hello, hello. Chciałam Wam powiedzieć, tak na fali tego, co obecnie się dzieje w Polsce, o takiej ważnej rzeczy, która, która nie będę mówić o koronawirusie jako takim, będę, bo to wszyscy o tym mówią, są mądrzejsi na ten temat i ja się słucham mądrzejszych, ale chciałam Wam powiedzieć o pewnych mechanizmach, które rządzą internetem, które rządzą udostępnianiem rzeczy w internecie. I generalnie, jeżeli udostępniamy jakąś rzecz w internecie, na przykład coś się pojawiło na Facebooku, czy coś się pojawiło na Instagramie, chcemy się tym podzielić, to mechanizm, jaki za tym stoi, nie jest mechanizmem, że chcę zbawić świat. Nie robię tego dla innych, robię to dla siebie. Czyli udostępniając coś w internecie, kształtuję swój obraz w moim mniemaniu, mój obraz w przestrzeni, czyli kształtuję to, jak chcę być postrzeganym. I są badania, które gdzieś tam określają, w jaki sposób te treści się rozchodzą, w jaki sposób tworzyć treści, które będą popularne. I to, co te badania pokazują, że są treści, które w szczególny sposób są podatne na rozprzestrzenianie się wirusowe. I te treści to są treści, które wywołują w nas uczucie gniewu. Czyli jeżeli zobaczę jakąś treść, która mnie po prostu tak po ludzku wkurzy, która mnie zagniewa i na przykład niech to będzie treść jakiś tam, nie wiem, lekarz w Polsce zaniedbał pacjenta i ten pacjent zmarł na koronawirusa albo naraził na niebezpieczeństwo iluś tam innych pacjentów w imię interesu własnego, to to jest taka treść, że od razu Jezu, jak on mógł, co za taki owaki i pach, leci share. I chciałabym powiedzieć, że właśnie w ten sposób roznoszą się fake newsy. Właśnie w ten sposób roznoszą się bzdury, które są szkodliwe dla całego społeczeństwa. Właśnie w ten sposób roznoszą się informacje, które podważają stanowisko, nie wiem, Głównego Inspektoratu Sanitarnego, Ministerstwa Zdrowia, które mówią, to wszystko, co teraz się dzieje, to jest tam, a taka tam, spotkałam się z takim określeniem, nawet brzydkim, medialna sraczka, w ogóle nie ma się czego bać, w ogóle luz. Czyli powstają treści nawołujące do zachowań szkodliwych. I to, że one powstają, to jest pół biedy, ale one są tak skonstruowane, że zachęcają ludzi, żeby się nimi dzielili. I muszę Wam powiedzieć, że ja cały czas dostaję od swoich followersów, czy od osób znajomych na Facebooku, czy WhatsAppem przychodzą takie informacje, nie wiem, jakieś screeny, jakieś takie wiadomości, niby, że od zaufanej koleżanki, nagle po prostu, nagle z dziesięciu miejsc dostaję informację od zaufanej koleżanki. To Pierwszą taką reakcją jest taka właśnie, o Boże, jak to możliwe, że to się dzieje? I pierwszą reakcją jest chęć udostępniania tego dalej, przesłania, bo przecież to jest takie ważne. I chciałam Wam powiedzieć, że to jest mechanizm, który nami rządzi, to jest mechanizm taki atawistyczny, który rządzi naszym zachowaniem. I tak naprawdę jedyne, co za tym stoi, to ryzyko tego, że zmniejszamy bezpieczeństwo społeczeństwa, zmniejszamy szanse na ogarnięcie tej pandemii, która nas opanowała. W związku z tym najrozsądniejsze, co można zrobić, kiedy przychodzą do Was takie dziwne treści i budzą w Was emocje, to przypomnieć sobie, że to nie jest, po pierwsze tak, nie wiesz, czy to jest prawda, więc emocjonowanie się, czyli wykorzystywanie swoich zasobów emocjonalnych, swoich, swoich zasobów, które nam są w tej chwili potrzebne w stresowej sytuacji po to, żeby być z rodziną, żeby ogarnąć sytuację zawodową, żeby nie zginąć finansowo, żeby generalnie ogarnąć życie jak, jako takie w trudnym okresie, to my nagle zaczynamy przepalać te emocje na to, żeby, o Jezu, przejmować się rzeczą, która być może wcale nawet nie zaistniała. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że razem z adminami dużych, dużych grup różnych fizjoterapeutycznych na Facebooku i nie tylko fizjoterapeutycznych, bo podołączały się też inne grupy, stworzyliśmy taką ideę Physio Alliance, czyli miejsc w sieci, miejsc na Facebooku, które są miejscami bezpiecznymi, czyli zobowiązujemy się my jako admini do tego, że my te treści moderujemy i my nie pozwalamy, żeby od nas wychodziły szkodliwe treści. I to, o co chciałam do Was zaapelować. Po pierwsze, żebyście nie przepalali swoich zasobów emocjonalnych na rzeczy, które są niepotwierdzone, które Was spalają, które powodują wylew tych złych emocji, tak jakby na ten moment nam po prostu było za mało złych emocji, żebyście nie udostępniali tego dalej. Jeżeli ktoś Wam to przyśle, kurde, skasuj to. To jest najlepsze, co możesz zrobić, bo nie masz żadnego sposobu na potwierdzenie, czy ta wiadomość jest prawdziwa, czy nie. Nie wiesz, nie masz pojęcia, więc równie dobrze możesz, masz teraz dwa wyjścia, albo przekażesz to dalej i być może właśnie przekazałeś fake newsa i przyczyniasz się do tego, że ktoś zachoruje i być może ktoś umrze, albo tniesz to na twoim poziomie, tak jak w tej chwili tniemy, tniemy e, rozszerzanie się pandemii po Polsce, tniemy e, zakażenia przez to, że nie podajemy ich dalej. I nawet już widziałam, <laughs> widziałam w telewizji, że zostało stworzone e, w, określenie, już nie pamiętam jak ono się nazywa, fake, fake emia, fake, tak, pan, pandemia fake newsów, bo to jest to, co się dzieje teraz. I chciałam Was zachęcić do tego, słuchajcie, po prostu tnijmy to na swoim poziomie, tak? Tak jak siedzę w domu teraz i, i nie wychodzę i nie szukam kontaktu z innymi, tak samo jak dostaję jakiś łańcuszek, dostaję jakąś bzdurę, która jest totalnie niepotwierdzona, Po prostu nie puszczam tego dalej. I tyle. I pilnuję, żeby na moich mediach to się nie wydarzyło, więc daj Boże, u mnie tego nie znajdziecie. Za to, co u mnie znajdziecie, to w najbliższy poniedziałek będzie live z Ernestem Wiśniewskim, który jest w sztabie kryzysowym z ramienia Izby Fizjoterapeutów. I będziemy mówić o tym, o rzeczywistej sytuacji, co, na co możemy liczyć, czego się możemy obawiać, jaka jest aktualna sytuacja fizjoterapeutów w Polsce. Także na to Was zapraszam i to <laughs> nie będą fejki, chociaż mogą się pojawić emocje. I tyle.